Witam Was serdecznie na naszym kanale. Siedzisz obok mężczyzny, na którym ci zależy, twojego partnera. Zamiast rozmowy czy dzielenia się myślami, on milczy. Spoglądasz na niego, próbując dostrzec jakiś znak, ale nie otrzymujesz żadnego wyjaśnienia. Co dzieje się w jego głowie? Czy powiedziałaś coś nie tak? A może to kwestia jego emocji? Cisza w związku potrafi być zagadką, szczególnie gdy nie wiesz, co za nią stoi. W tym nagraniu opowiem o 10 możliwych powodach, dla których on milczy i co ta cisza może mówić o jego uczuciach, myślach albo waszej relacji. Numer 1. Cisza jako wyraz obecności i bliskości. Kiedy mężczyzna milczy, wiele kobiet zaczyna się zastanawiać, co stoi za tą ciszą. Czy coś jest nie tak? Czy powiedziałaś coś, co go uraziło? Jednak nie każda cisza oznacza dystans czy emocjonalny mur. Czasem jest wręcz przeciwnie. To właśnie brak słów staje się najczystszą formą obecności. Gdy on siedzi obok ciebie, nie wypowiadając ani słowa, ale jego spojrzenie jest miękkie, a dłoń lekko dotyka twojej, wtedy cisza nie rani. Ona otula. To milczenie może być świadomym wyborem, próbą zatrzymania chwili, bez potrzeby jej komentowania. W takich momentach nie chodzi o rozmowę, ale o bycie tu i teraz, bez pośpiechu, bez przymusu. Mężczyzna w ciszy często nie oddala się od ciebie emocjonalnie, ale wręcz przeciwnie, zbliża się bardziej niż kiedykolwiek. Jego spokój może świadczyć o tym, że czuje się bezpiecznie w twoim towarzystwie. Nie musi mówić, byś wiedziała, że jesteś dla niego ważna. Milcząc daje ci coś cennego, swoją pełną uwagę, obecność bez filtrów, bez udawania. Czasem wystarczy jedno spojrzenie, subtelny uśmiech czy lekkie muśnięcie dłoni, by przekazać więcej niż 1000 słów. To są chwile, kiedy cisza staje się językiem zarezerwowanym tylko dla was dwojga, językiem niewidzialnego porozumienia. Rozpoznanie takiej ciszy wymaga uważności, ale też zaufania. Bo jeśli spojrzysz głębiej, dostrzeżesz, że milczenie nie musi oznaczać pustki. Może być pełne emocji, czułości i wdzięczności za wspólną chwilę. Zamiast doszukiwać się w niej czegoś złego, warto zatrzymać się razem z nim i po prostu być. Czasem najpiękniejsze więzi budują się właśnie w tych chwilach, gdy nie trzeba nic mówić, by czuć wszystko. Numer 2. Cisza jako znak głębokich przemyśleń nad waszą relacją. Nie każda cisza jest spokojna. Czasem za milczeniem mężczyzny kryje się coś znacznie bardziej złożonego. Chwila wewnętrznego zatrzymania i potrzeba ponownego przyjrzenia się waszej relacji. Może coś, co powiedziałaś, poruszyło w nim coś głębszego. A może wydarzenie, które miało miejsce między wami, skłoniło go do zastanowienia się, w jakim kierunku wszystko zmierza. W takich momentach cisza może być ciężka, pełna napięcia i niewypowiedzianych emocji. To czas, gdy on analizuje nie tylko swoje uczucia, ale również waszą wspólną przyszłość. Czasem z niepewnością, czasem z obawą, że jedno niewłaściwe słowo może tylko pogorszyć sytuację.
Tego rodzaju milczenie często pojawia się po poważnej rozmowie lub konflikcie, kiedy emocje są jeszcze świeże, a słowa wydają się zbyt ostre lub niewystarczające. Mężczyzna może potrzebować chwili samotności, by uporządkować myśli i zrozumieć, co naprawdę czuje. Może zadaje sobie pytania, których wcześniej unikał, czy spełnia Twoje oczekiwania, czy potraficie się nawzajem zrozumieć, czy jesteście gotowi iść razem dalej. W jego głowie może toczyć się cicha walka pomiędzy lękiem przed utratą, a potrzebą autentyczności i szczerości wobec siebie i ciebie. Dla ciebie ta cisza może być frustrująca, niepokojąca, pełna znaków zapytania. Jednak najważniejsze, co możesz wtedy zrobić, to dać mu przestrzeń. Nie ponaglać, nie wymuszać odpowiedzi, nie oczekiwać natychmiastowego wyjaśnienia. Czasami to właśnie cisza jest początkiem ważnej rozmowy, tej, która nie wynika z impulsu, ale z dojrzałego namysłu. Kiedy on będzie gotów się otworzyć, zrobi to nie z poczucia obowiązku, lecz z potrzeby serca. I wtedy każde wypowiedziane przez niego słowo będzie miało wagę, sens i prawdziwe znaczenie. Milczenie, choć trudne, może stać się pomostem do głębszego zrozumienia siebie nawzajem i nowego etapu w związku, opartego na prawdzie, zaufaniu i wspólnej decyzji o tym, co dalej. Numer 3. Walka z wątpliwościami i wewnętrznymi podejrzeniami. Gdy twój partner nagle pogrąża się w milczeniu, można to interpretować nie jako oznakę obojętności, lecz jako chwilę głębokich przemyśleń i wewnętrznego rozterki. Jego cisza może być dowodem na to, że walczy z wątpliwościami dotyczącymi waszego związku, próbując zrozumieć nie tylko swoje emocje, ale również kierunek, w jakim zmierza wasza relacja. Może się zdarzyć, że wydarzyło się coś, co sprawiło, iż zaczyna kwestionować pewne aspekty wspólnego życia. Być może zachowanie z twojej strony wzbudziło w nim niepokój lub obawy związane z brakiem zaufania, a może to jego własne, dotąd skrywane kompleksy wypływają na powierzchnię. Jego nieoczekiwana cisza nie wynika z chęci unikania rozmowy, lecz z potrzeby uporządkowania myśli, zanim podejmie decyzję o dalszych słowach. W takich chwilach możesz zauważyć drobne, ale wymowne sygnały, unikanie kontaktu wzrokowego, lekkie przesuwanie się na siedzeniu lub krótsze, zwięzłe odpowiedzi, które świadczą o tym, że jego umysł pracuje na najwyższych obrotach, starając się odpowiedzieć na nurtujące go pytania. Jego dusza jest rozdarta między pragnieniem szczerości a lękiem przed wyrażeniem najgłębszych obaw, co powoduje, że pozostaje on w stanie zawieszonej niepewności. Ten stan napięcia może sprawiać wrażenie, że wycofuje się emocjonalnie, lecz w rzeczywistości jest to jedynie etap, podczas którego jego wewnętrzny świat przekształca się w jednolitą całość, zanim znajdzie odpowiednie słowa, by opowiedzieć o swoich uczuciach. Warto wtedy podejść do sytuacji z delikatnością i empatią. Zamiast naciskać na natychmiastowe wyjaśnienia, należy dać mu przestrzeń i czas na przemyślenia.
Rozpoczęcie spokojnego i szczerego dialogu, w którym bez ocen i osądów poruszysz temat jego milczenia, może pomóc w rozproszeniu niejasności i niepotrzebnych obaw. Zapytaj łagodnie, czy coś go niepokoi, podkreślając, że akceptujesz każde jego uczucie i że nie muszą się one wyrażać natychmiast. Taka postawa może okazać się kluczem do zbudowania jeszcze głębszego zaufania między wami, gdyż otwarta rozmowa na temat wewnętrznych wątpliwości pozwala uniknąć powstawania nieporozumień, które mogłyby przerodzić się w poważniejsze konflikty. W efekcie ten proces komunikacyjny nie tylko przynosi ulgę, ale również wzmacnia fundament waszej relacji, umożliwiając transformację niepewności w solidny most porozumienia, który pozwoli wam iść wspólnie ku bardziej klarownej przyszłości. Numer 4. Cisza jako ciche wołanie o uwagę i zrozumienie. Zdarzają się chwile, gdy milczenie mężczyzny nie oznacza zamknięcia się w sobie, ale staje się subtelnym zaproszeniem do rozmowy. Czasem to właśnie cisza jest sposobem na zakomunikowanie potrzeby bliskości. Nie wprost, lecz poprzez niewypowiedziane sygnały. On może nie wiedzieć, jak zacząć, albo po prostu czeka, aż zauważysz zmianę w jego nastroju i dasz mu impuls do otwarcia się. Nie chodzi o to, że coś ukrywa, lecz raczej o to, że nie potrafi sam znaleźć słów, by powiedzieć, co czuje. W takich momentach jego postawa wiele mówi. Może unikać wzroku, wzdychać bez powodu, wydawać się zamyślony czy rozproszony. To właśnie te drobne, często niedostrzegalne oznaki zdradzają, że w środku toczy się emocjonalny dialog, który potrzebuje Twojego wsłuchania. Może nie mówi wprost, ale sercem wyraża prośbę. Zauważ mnie, zapytaj, czy wszystko w porządku. Czasem wystarczy jedno proste pytanie. Co się dzieje? Albo chcesz o czymś porozmawiać, by zburzyć mur ciszy i otworzyć przestrzeń do szczerego dialogu. Twoja gotowość, by zrobić pierwszy krok, może stać się dla niego bezpiecznym mostem do wyrażenia emocji, z którymi sam nie potrafi się uporać. Rozpoznanie takiej ciszy wymaga wrażliwości, ale też odwagi, by sięgnąć po to, co ukryte między słowami. Dając mu delikatny sygnał, że jesteś gotowa go wysłuchać, otwierasz drzwi do rozmowy, która może zbliżyć was bardziej, niż mogłaby to zrobić nawet najbardziej emocjonalna wymiana zdań. Wystarczy czasem niewielki gest, by wywołać lawinę ulgi i zrozumienia. Takie chwile, choć pozornie ciche, potrafią mieć największy rezonans w relacji. Numer 5. Gdy cisza wynika z przeciążenia codziennością. Nie każda cisza w relacji oznacza problem między wami. Czasem mężczyzna milknie, bo cały świat zewnętrzny przytłacza go bardziej, niż jest w stanie to wyrazić. Presja w pracy, trudności finansowe, napięcia rodzinne – wszystkie te czynniki potrafią zbudować w jego umyśle ciężar, z którym niełatwo się uporać. Gdy stres staje się dominującym tłem jego codzienności, cisza może być formą obrony, próbą odnalezienia spokoju w chaosie. Możesz zauważyć, że jego myśli są gdzieś daleko. Wpatruje się w przestrzeń, odpowiada zdawkowo, a jego obecność fizyczna nie idzie w parze z emocjonalnym zaangażowaniem.
To nie oznacza, że cię odrzuca czy dystansuje się od związku. Wręcz przeciwnie, to często oznaka, że stara się nie obciążać cię swoimi problemami, a jednocześnie nie potrafi sam znaleźć rozwiązania. W takich chwilach najważniejsze, co możesz dać, to zrozumienie i cierpliwość. Nie trzeba zadawać dziesiątek pytań czy szukać przyczyny jego wycofania. Wystarczy obecność, czułość i świadomość, że jesteś obok. Delikatna deklaracja. Jestem, jeśli chcesz porozmawiać, może mieć ogromne znaczenie. Nie każdy potrzebuje słów, by poczuć wsparcie. Czasem to właśnie twoje milczenie, pełne ciepła i otwartości, daje mu poczucie bezpieczeństwa. Zrozumienie, że jego cisza nie jest wymierzona przeciwko tobie, lecz wynika z walki, jaką toczy z samym sobą, potrafi uzdrowić relacje. Być może nie odpowie od razu, ale świadomość, że nie musi niczego tłumaczyć, pozwoli mu odzyskać równowagę szybciej, niż gdyby czuł się do tego zmuszony. Numer 6. Gdy milczenie wynika z trudności w wyrażeniu emocji. Nie każdy mężczyzna został nauczony, jak mówić o tym, co czuje. Dla wielu z nich emocjonalna otwartość nie była czymś naturalnym. Często byli wychowywani w przekonaniu, że wyrażanie uczuć to oznaka słabości, a nie siły. Dlatego, kiedy napotykają na intensywne emocje, których nie potrafią nazwać ani zrozumieć, cisza staje się ich mechanizmem obronnym. Zamiast sięgać po słowa, które mogłyby nie oddać tego, co naprawdę dzieje się w ich wnętrzu, wybierają milczenie. Nie z braku chęci, lecz z braku umiejętności. Może się zdarzyć, że w takich chwilach będzie niespokojny, poruszy się nerwowo, spojrzy na ciebie, jakby chciał coś powiedzieć, ale zaraz potem spuści wzrok lub odwróci głowę. Taka cisza nie jest wyrazem dystansu czy obojętności. Wręcz przeciwnie, to często moment głębokiego wewnętrznego konfliktu, w którym próbuje uporządkować własne uczucia i znaleźć sposób, by je przekazać. Może doświadczać lęku, smutku, a czasem nawet radości, która go przerasta. Jednak brak odpowiednich słów sprawia, że woli pozostać cichy, niż ryzykować niezrozumienie. W takich sytuacjach nieocenione okazuje się Twoje spokojne wsparcie. Pokazując, że nie oceniasz i nie naciskasz, dajesz mu przestrzeń, w której może powoli oswajać swoje emocje. Twoja cierpliwość to dla niego sygnał, że nie musi się spieszyć, że może potrzebować czasu, by się otworzyć i że to w porządku. Kiedy wie, że jesteś gotowa wysłuchać go, wtedy, gdy sam poczuje się gotowy, łatwiej mu pokonać własne wewnętrzne bariery. Czasem jedno zdanie, wypowiedziane spokojnie i z troską, takie jak Palem, jestem tu, kiedy będziesz gotowy porozmawiać, może więcej znaczyć niż setki słów. To właśnie Twoja otwartość i brak presji stwarzają warunki, w których on może poczuć się bezpiecznie z własnymi emocjami. Z czasem, gdy zrozumie, że nie musi być idealny w wyrażaniu tego, co czuje, jego milczenie może ustąpić miejsca szczerej, choć być może nie idealnej rozmowie. A ta, choć niepozbawiona trudnych momentów, potrafi zbudować głębsze porozumienie niż najbardziej elokwentne wyznania.
Numer 7. On testuje Twoją reakcję na jego milczenie. Czasami cisza w jego wykonaniu nie jest przypadkowa ani wynikiem przytłoczenia emocjami, lecz stanowi świadomy wybór, swoiste sprawdzanie, jak zareagujesz na jego wycofanie się w milczenie. Taka postawa może być próbą zbadania Twojej cierpliwości, ciekawości albo zdolności do radzenia sobie z napięciem w relacji. W tych momentach jego cisza bywa precyzyjnie wyważona, a on sam zdaje się zachowywać spokojny i opanowany, jakby czekał na Twoją odpowiedź, analizując, czy potrafisz zaakceptować tę chwilę bez słów. Nie jest to od razu manipulacja w negatywnym znaczeniu, ale raczej forma poszukiwania potwierdzenia, że naprawdę rozumiesz go i jego emocje, nawet jeśli nie zawsze je wyraża werbalnie. Taki sposób bycia może być dla ciebie wyzwaniem. Łatwo jest zacząć nadinterpretować jego milczenie, szukać ukrytych znaczeń lub czuć się niepewnie, zastanawiając się, czy coś jest nie tak. Ważne jest jednak, by w takich chwilach zachować spokój i nie ulegać presji potrzeby natychmiastowego wyjaśnienia wszystkiego. Pokazując, że potrafisz przyjąć ciszę bez niepokoju czy frustracji, dajesz mu sygnał, że jesteś emocjonalnie dojrzała i że rozumiesz, iż w relacjach zdarzają się także chwile bez słów. Ta twoja postawa może znacznie wzmocnić jego pewność siebie i zaufanie do waszego związku, bo pokazuje, że jesteś gotowa być z nim nawet wtedy, gdy on sam zmaga się ze swoimi myślami. Milczenie jako test bywa często sposobem na sprawdzenie, czy potraficie razem tworzyć przestrzeń, w której cisza nie jest czymś niekomfortowym, lecz naturalnym elementem waszej bliskości. Jeśli dasz mu do zrozumienia, że nie boisz się tych momentów i nie próbujesz ich na siłę wypełniać słowami, pomożesz mu poczuć się bezpieczniej i bardziej akceptowanym. Taka akceptacja jest fundamentem do budowania prawdziwego, głębokiego porozumienia, które nie opiera się tylko na słowach, ale na wzajemnym zrozumieniu i zaufaniu. Czasem właśnie w milczeniu kryje się siła waszej relacji. To wtedy możecie odczuć prawdziwą bliskość, gdy obecność drugiej osoby jest wystarczająca bez potrzeby ciągłych wyjaśnień. Nauka, by nie reagować od razu na każdą przerwę w rozmowie, ale pozwolić, by cisza była częścią waszego dialogu. To znak dojrzałości i wzajemnego szacunku. Dzięki temu twój partner może odczuć, że jego emocjonalna przestrzeń jest szanowana, co pozwala mu otwierać się stopniowo, bez lęku przed osądem czy naciskiem. W rezultacie ta umiejętność wspólnego radzenia sobie z milczeniem wzmacnia więź między wami i buduje pewność, że wasza relacja jest miejscem, gdzie każde uczucie, wyrażone lub niewypowiedziane, znajdzie swoje zrozumienie. Numer 8. Skupia się na obserwacji i poznawaniu ciebie. Cisza mężczyzny nie zawsze oznacza wycofanie czy unikanie rozmowy. Czasem jest to wyraz jego pełnej uwagi.
i zaangażowania w to, co się dzieje między wami. Zamiast wypełniać przestrzeń słowami, może korzystać z tych chwil ciszy, by uważnie cię obserwować i chłonąć każdy szczegół twojej obecności. Tego rodzaju milczenie świadczy o tym, że naprawdę zwraca uwagę na twoje słowa, mimikę twarzy, gesty oraz sposób, w jaki się poruszasz. Wszystko to, co tworzy unikalną całość ciebie jako osoby. Być może zauważysz, że utrzymuje z tobą stały, pełen skupienia kontakt wzrokowy albo nieznacznie pochyla się w twoją stronę podczas rozmowy, mimo że sam nie odpowiada słowami. To jego sposób na pokazanie, że to, co mówisz, jest dla niego ważne i zasługuje na pełną uwagę. Na początku może się wydawać to nieco dziwne lub nawet niekomfortowe, zwłaszcza jeśli jesteś przyzwyczajona do bardziej werbalnej wymiany. Jednak ten rodzaj ciszy jest przejawem głębokiego zaangażowania. To nie brak zainteresowania, lecz wręcz przeciwnie, znak, że pragnie cię naprawdę poznać i zrozumieć. Takie uważne milczenie jest formą szacunku dla twoich słów, pozwalając twoim myślom i emocjom w pełni do niego dotrzeć, zanim sam zdecyduje się zareagować. Jest to również oznaka dojrzałości emocjonalnej, gdyż zamiast przerywać czy narzucać własne opinie, woli najpierw słuchać i pozwolić, by twoje wyrażenia nabrały dla niego pełnego znaczenia. Takie skupienie na ciebie wskazuje, że twój partner widzi w tobie coś wyjątkowego i chce to docenić w całej pełni, nie spiesząc się, nie rozpraszając się, ale angażując się w waszą relację na głębszym poziomie. W momentach, gdy doświadczasz takiego milczenia, warto docenić starania, jakie podejmuje, by cię naprawdę zrozumieć i zauważyć. Jego cisza nie jest wyrazem obojętności, lecz formą komunikacji, w której słowa nie są jedynym nośnikiem emocji czy myśli. To subtelny sposób wyrażenia bliskości, pokazujący, że dla niego ważna jest jakość waszej relacji, a nie szybka czy powierzchowna wymiana zdań. Dzięki temu może zbudować z tobą mocniejszą więź opartą na wzajemnym poznawaniu się i prawdziwym zainteresowaniu twoją osobą. Dlatego zamiast odczuwać niepokój lub potrzebę natychmiastowego wypełniania ciszy rozmową, spróbuj spojrzeć na ten moment jak na coś wartościowego, jako na jego próbę bycia z tobą w pełni obecnym. W ten sposób dajesz mu przestrzeń do bycia sobą, jednocześnie pokazując, że potrafisz szanować jego sposób na budowanie relacji. Takie uważne słuchanie i obserwowanie to fundament, który pomaga wzmacniać waszą bliskość i tworzyć prawdziwe, trwałe porozumienie, które nie zawsze potrzebuje słów, by być głębokie i autentyczne. Numer 9. On nie wie, co czujesz i milczy z niepewności. Czasami cisza mężczyzny to nie dystans ani obojętność, to sposób radzenia sobie z niepewnością. Kiedy mężczyzna milknie, może to oznaczać, że próbuje zrozumieć, co tak naprawdę dzieje się w twoim wnętrzu. Wyczuwa zmianę nastroju, zauważa drobne gesty, napięcie w ciele, może nawet spojrzenie, które kiedyś było pełne ciepła, a teraz jest bardziej zamknięte.
Nie musi wiedzieć dokładnie, co czujesz, ale intuicyjnie odbiera sygnały, że coś się zmieniło. A to wystarczy, by poczuł się zdezorientowany. Zamiast ryzykować słowami, które mogłyby niechcący zaostrzyć sytuację, decyduje się milczeć. Ta cisza może być jego tarczą, ale także próbą pokazania, że szanuje twój wewnętrzny stan. Nie chce wtargnąć zbyt wcześnie, zanim sam nie zrozumie, czy potrzebujesz rozmowy, wsparcia, czy po prostu chwili dla siebie. W takich momentach jego obecność może być bardzo cicha, ale jednocześnie pełna skupienia. Uważnie cię obserwuje, nie po to, by cię oceniać, ale by dostroić się do twojego nastroju. Możesz zauważyć jego spojrzenie, miękkie, poszukujące, jakby chciał zapytać, ale jeszcze nie wiedział jak. To nie jest emocjonalne wycofanie. Wręcz przeciwnie, to przejaw empatii, tyle że w bardzo subtelnej formie. On daje ci przestrzeń, w której możesz sama się odnaleźć, zanim podejmie próbę nawiązania rozmowy. Taka postawa może być myląca. Jego brak słów może zostać odczytany jako dystans, gdy tak naprawdę wynika z troski i ostrożności. Czasem to właśnie milczenie staje się sposobem na bycie obok w trudnych chwilach, szczególnie wtedy, gdy druga osoba nie jest jeszcze gotowa mówić. Jeśli czujesz, że między wami zawisło coś niewypowiedzianego, a on zachowuje się w sposób bardziej wycofany niż zwykle, nie zawsze warto od razu wymagać wyjaśnień. Zamiast tego spróbuj otworzyć się pierwsza. Powiedz, co sama czujesz, nawet jeśli to coś nie do końca sprecyzowanego. Czasem wystarczy zdanie: czuję się trochę przytłoczona, ale jeszcze nie wiem dokładnie dlaczego, by dać mu sygnał, że komunikacja jest możliwa i że nie trzeba mieć gotowych odpowiedzi, by zacząć rozmowę. Kiedy mężczyzna widzi, że jesteś gotowa dzielić się swoim wnętrzem, nawet w niepewności, często zyskuje odwagę, by zrobić to samo. Dla wielu mężczyzn otwarte wyrażanie emocji nie jest czymś naturalnym. Społeczne wychowanie często uczy ich tłumić uczucia lub zachowywać kamienną twarz. Dlatego twoja szczerość, nawet jeśli nie jest doskonała, może być dla niego zaproszeniem do pokazania własnych przeżyć. Nie oznacza to oczywiście, że zawsze musisz przejmować inicjatywę, ale w tych cichych chwilach, gdy nie wiesz, co on myśli i on nie wie, co ty czujesz, ktoś musi wykonać pierwszy krok. Nie po to, by zmusić do rozmowy, ale by pokazać. Jestem tutaj, gotowa cię wysłuchać, gdy będziesz gotowy mówić. Milczenie z niepewności bywa frustrujące. Możemy odbierać je jako chłód, dystans, a nawet brak zaangażowania. Ale bardzo często jest ono znacznie głębsze. To forma obecności bez nacisku, uważności bez słów. W takich chwilach buduje się zaufanie. Pokazujecie sobie, Nawzajem, że nawet cisza może być wspólna, jeśli jest w niej zrozumienie i szacunek. Relacje nie zawsze opierają się na słowach. Czasami najważniejsze rzeczy dzieją się w tym, co niewypowiedziane. W spojrzeniu, geście, w samym byciu obok. Gdy nauczysz się dostrzegać, co kryje się za milczeniem, możesz otworzyć przed sobą i swoim partnerem zupełnie nowy wymiar bliskości. Takiej, w którym nawet chwile ciszy mają swoją głębię i sens. Numer 10. On potrzebuje czasu na regenerację. Milczenie jako sposób na odzyskanie równowagi i spokoju. Nie każde milczenie w relacji oznacza kryzys emocjonalny czy problemy. Czasami mężczyzna po prostu potrzebuje ciszy, bo jest przytłoczony własnymi myślami, emocjami lub stresem z różnych dziedzin życia. W takich chwilach milczenie staje się jego naturalną formą odpoczynku i odcięcia się od nadmiaru bodźców. To sposób na mentalne naładowanie baterii, które pozwoli mu później powrócić do relacji z większą energią i spokojem. W codziennym życiu mężczyzna narażony jest na wiele źródeł stresu. Może to być presja w pracy, niepokoje finansowe, kłopoty rodzinne lub nawet wyzwania związane z własnymi oczekiwaniami i ambicjami. Gdy wszystkie te sprawy nagromadzą się w jego umyśle, może poczuć się przytłoczony i potrzebować wyciszenia. Milczenie w takim kontekście nie jest ucieczką od partnerki ani zamknięciem się na relacje, lecz próbą odzyskania kontroli nad własnymi emocjami i myślami. Zazwyczaj wtedy można zauważyć, że mężczyzna zachowuje się spokojnie, być może siedzi bez słowa, wpatrując się w przestrzeń przed sobą albo delikatnie zamyka oczy, jakby próbował się skupić i wziąć oddech. Jego ciało nie wysyła sygnałów napięcia, a raczej stara się znaleźć wewnętrzną równowagę i harmonię. To nie jest moment ignorowania czy odrzucenia, ale czas, w którym skupia się na sobie, aby móc później z większą jasnością wrócić do rozmowy i bliskości. W takich momentach niezwykle ważna jest Twoja postawa, wsparcie bez presji i zrozumienie, że on potrzebuje swojej przestrzeni. Próba wymuszenia natychmiastowej rozmowy czy wyjaśnień może przynieść odwrotny skutek, pogłębiając jego wycofanie. Zamiast tego daj mu do zrozumienia, że jesteś przy nim gotowa wysłuchać i pomóc, gdy tylko on sam będzie na to gotowy. Taka cisza, mimo pozornej bierności, pełni funkcję terapeutyczną. Pozwala mężczyźnie poukładać myśli, rozpoznać i nazwać swoje emocje, a także spojrzeć na problemy z dystansu. W rezultacie, gdy zdecyduje się na rozmowę, będzie bardziej obecny, skoncentrowany i gotowy do szczerego dzielenia się swoimi przeżyciami. Dodatkowo, momenty samotności i wycofania są niezbędne każdemu człowiekowi, by utrzymać zdrowie psychiczne. Mężczyźni, którzy potrafią świadomie korzystać z takich chwil na regenerację, wzmacniają swoją stabilność emocjonalną i odporność na stres, co pozytywnie wpływa na relacje z partnerką. Twoje zrozumienie i cierpliwość w tych sytuacjach budują w związku atmosferę bezpieczeństwa i zaufania. Pozwalając mu na czas potrzebny do odzyskania sił, tworzysz przestrzeń, w której może się otworzyć, gdy poczuje się na to gotowy.
To z kolei wzmacnia Waszą więź i pogłębia emocjonalną bliskość. W praktyce oznacza to, że milczenie nie jest przeszkodą, lecz wartościowym elementem Waszego wspólnego życia, dzięki któremu mężczyzna może zatroszczyć się o własny dobrostan, a Wasz związek zyskać na jakości dzięki wzajemnej akceptacji i szacunkowi dla potrzeb drugiej strony. Na zakończenie polecam Ci dwa filmy, które pomogą Ci głębiej poznać filozofię stoicką. Jeśli to wideo Ci się spodobało, zostaw 5 w komentarzach. A jeśli nie, wpisz 0, aby wiedzieć, jak mogę poprawić moje przyszłe materiały. Jeżeli nasze treści Cię zainteresowały, zachęcam do subskrypcji naszego kanału, gdzie regularnie przygotowujemy materiały specjalnie dla Ciebie. Zachęcam też do zostawiania swoich opinii pod tym filmem. Czytam je z dużą przyjemnością i chętnie odpowiadam. Dbajcie o siebie, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym wideo. Trzymajcie się ciepło i niech Bóg Was błogosławi.